Przejdzie już to, ta, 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 z tej kamery, tak, to już to wpada. I tak naprawdę tu, hop, zatrzymujemy i zobaczcie tak, jak są ustawieni i kto...
Stop. A, idziemy. Do... Gdzie? Idziesz spalać kalorie. No. Kalorie trzeba spalić.
Przypomnimy sobie zasady albo jasno zdefiniujemy, co nam może pomóc w finalizacji. I to mówię o piłkarzach z pozycji siedem, jedenaście, dziewięć, dziesięć. Później, żeby nie było wątpliwości, wrzuty, gra wrzuty i syfygy znane i lubiane, wprowadzone przez trenera Luis Nazario David. Czy jakieś pytania? Może jakiś okrzyk z tyłu? Coś ten? Nie. Może jednak. O, Kądzik! Spóźnieni y, okrzyk wymyślają motywacyjny.
Paolo Maldini.
Może A C, a wszyscy Milan, co? Nie lubię. Tak. Aha.
Zbigniew Dąbek, trener przygotowania motorycznego Stali Rzeszów. Trenerze, poprosiłbym o podsumowanie pięciu dni obozu przygotowawczego w Woli Chorzelowskiej z punktu widzenia właśnie e, trenera przygotowania motorycznego.
Na tym obozie trochę zmieniliśmy swoją pracę. Odbyliśmy sześć jednostek piłkarskich, jedną jednostkę siłową. Standardowo pracujemy pięć jednostek piłkarskich, dwie siłowe. Ze względu na to, że mieliśmy tutaj dostęp do, do boiska. Objętość, intensywność była, jeśli chodzi o jednostki piłkarskie, wyższa o jakieś dziesięć do dwudziestu procent. Jeśli chodzi o, o realizację Wyizolowanej jednostki motorycznej i siłowej to jesteśmy zadowoleni. Tak samo jeśli chodzi o aspekty przygotowania motorycznego, wytrzymałościowego i szybkościowego, to, to zrealizowaliśmy to, co sobie zaplanowaliśmy.
A można mówić o, o czymś takim, że na coś główny nacisk był położony, jeśli chodzi właśnie o przygotowanie motoryczne?
To tak jak już wspomniałem, objętość, intensywność była o dziesięć do dwudziestu procent większa niż w takim mikrocyklu standardowym, startowym. Różnica była taka, że poprzez jednostkę piłkarską zwiększyliśmy prędkość maksymalną osiąganą w treningu zawodników. Kształtowaliśmy właśnie tą, tą szybkość lokomocyjną i tu była, tu była ta różnica. Na pewno jeśli chodzi o objętość, to większa, większa była suma przyspieszeń i hamowań, jeśli chodzi o, o całość. A tak to nasza, nasza periodyzacja e, nie uwzględnia jakichś takich większych kumulacji objętości i intensywności. Ona jest po prostu troszeczkę, troszeczkę większa, e, ale nie jakoś tak radykalnie. I tak jak już wspomniałem, no, dwie jednostki siłowe standardowo mamy, teraz była jedna siłowa i, i myślę, że jesteśmy zadowoleni, bo był po prostu inny bodziec kształtujący dla, dla naszych zawodników, z czego, z czego się cieszymy.
Przyglądając się z boku wszystkim treningom, widać było, że piłkarze z wielką taką chęcią i nawet radością, bym powiedział, podchodzą do tych zajęć, mimo że intensywność była wysoka i to chyba musi trenera cieszyć, że pomimo tego, że jest ciężka praca, to jest i ten uśmiech na twarzy.
No, tak, już jestem piąty rok. Z niektórymi zawodnikami znamy się jak z Piotrkiem Głowackim od, od czterech lat. Z niektórymi mm, pracuję dwa, trzy lata. Także atmosfera na tych jednostkach wyizolowanych czy na rozgrzewkach jest pozytywna. Czasami, czasami po prostu e, <laughs> jestem policjantem, a czasami jestem po prostu, o, tutaj chłopaki, chłopaki czasami potrzebują bodźca zewnętrznego w postaci jakiegoś komunikatu, czy to pozytywnego, czy troszeczkę ostrzejszego, ale ja w swojej pracy bardziej zachęcam z uśmiechem do pracy niż, niż że tak powiem, rugam. I, i chłopaki wiedzą, że, że atmosfera panująca na treningach jest pozytywna.